Można wejść?
Zapraszamy!
Kochani, jesteśmy w Pradze!
Przyjechaliśmy na Sylwestra.
Dotarliśmy na Sylwestra.
To co? Może pokażesz nasz
Room tour, jasne. Tutaj mamy korytarz z ubraniami. Tutaj mamy nasz... Jak, a w sumie tu rodziców jest. Um, tutaj... O, cześć Nikola.
Siema!
Um, tutaj jest łazienka. A tutaj jest kuchnia. I my tu mamy łóżko! Ale wygodne, co nie? Mega wygodnie jest. Jakbyście nie wiedzieli. A tu mamy jeszcze taką półeczkę z książkami. Oczywiście, ale ja ich nie przeczytam. A jak umiecie czytać po... Yy, po jakiemu?
Czesku.
Czesku? To dajcie znać. Bo ja nie umiem. Uczę się angielskiego, nie, nie czeskiego. <laughs> Więc jak umiecie gadać po czesku, to dawajcie znać. Okej, jesteśmy już w windzie, więc jedziemy na dół i em, w ogóle my potem pójdziemy e, gdzie?
Na, na miasto, na jarmark.
Na miasto, no, no.
Bo jeszcze podobno jest, nie?
No właśnie, więc zobaczymy.
Zobaczymy.
I teraz wysiadamy i idziemy do autka i jedziemy do restauracji. My teraz y, stoimy przed kolejką.
To znaczy przed restauracją, w której dania podaje.
Y, tak. Y, Dania y, podaje pociąg jakby taki. Więc my czekamy w kolejce bardzo długiej, a wyszliśmy sobie na dwór, żeby się po- przepowietrzyć z moją małą lalunią. I potem idziemy jeść, jak nas zawołają.
A tutaj zobaczcie przed nami, jak Muzeum Narodowe. Zobaczcie, jak pięknie.
Zobaczcie, jak się szybko zwolniła kolejka, już jesteśmy.
Pupu! A tam już jedzie pociąg. Ale super! Cieszę się, że czekaliśmy bardzo.
Nadzia zamówiła lemoniadę i hamburgera i czeka na swój pociąg. Juhu! <laughs> Weź palec z torów, Nadzia!
Bo mnie przejadą. Właśnie nam uciekła ciufcia.
Spicie. Musimy czekać na jeszcze jedno kółko. To czekamy. Huhu. Gdzie? Musisz ściągnąć. Ściągniesz, Naćka? Dziewczyny, ściągajcie. Naćka, ściągaj. Dobra, i teści.
Powiem ci, mamo i tato i wszyscy widzowie, że ona, ona, wow, tak, tak, właśnie, bardzo dobra.
Dobra? Polecasz? Jadą, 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 jadą. Nasze! Dziewczyny, ściągamy! Ściągamy! No, Naćka.
Jak Nikola spróbowała, to ja też muszę.
Dawaj, Nadia, próbuj.
Mówisz, że czuć ten boczek?
Podsuniej. Polecasz? Pycha. Polecam. Najedzona?
Najedzona.
Polecasz restauracyjkę? Tak się nazywa.
Polecam.
Polecamy, było smacznie, wołowo i zabawnie.
Jedziemy do auta, tak?
No.
Tak. I jeszcze raz Muzeum Narodowe. Naćka?
Teraz idziemy do najwęższej uliczki w Pradze.
Pradze. A jeśli nie pamiętacie, gdzie jeszcze byliśmy w najwęższej ulicy, to wejdźcie na vlog z Wenecji.
Vlog Neci.
Oliwka z nami.
Oliwia z nami. I lecimy.
I to lećcie, dziewczyny.
Chodźcie. Kochani, zobaczcie, jesteśmy przed tą bramą, ale jest aż tak dużo ludzi, że aż jest sygnalizacja świetna dla ludzi.
I jest tak wąsko, żeby się wszyscy pomieścili, to mamy sygnalizację.
Tak. Zacnie, no.
O.
Idźcie!
Matko. Ja, aber letztens.
Uhu.
Idziemy, dojdziemy. O, ale chyba na
<laughs> Się nogi. Uhu.
Powiem wam, że te najwęższe uliczki to jest takie, powinno być coś wow na końcu, no nie?
Koniec. No jest woda.
Jaka woda? Nie ma wody.
Tam jest, ale nie ma przejścia.
Nic nie ma tutaj. To jest restauracja.
Na końcu jest woda, ale stąd nie widać, było widać stamtąd.
No.
Jak, Naćka? Zmieszczona po hamburgerze? To teraz lecimy gdzie? Na bibliotekę!
Na drugą pikę.
<laughs>
Co wąsko? To wy nie wiecie, co to jest wąsko. To jest wąsko.
Tata wie, co to jest wąsko.
Teraz pytanie, czy w Wenecji było wężej, czy tu jest wężej?
Tutaj jest wężej. Zobaczcie, teraz jesteśmy w takiej fancy dzielnicy.
Chanel.
Pani zbieram was na zakupy do Valentino.
Nadzia, idziesz też? To wchodź.
Znaczy się nie. Ale ile? Do biblioteki też jest kolejka.
Ale już nie jeździ, tylko trzeba stać. Uuu. Ten Siski w poczekalni na książki.
Już jesteśmy na celu.
Na celowniku. <laughs> U celu. A jest?
To jest zwykłe lustro tam w środku.
Wow, co za otchłań książkowa.
Nieźle, co?
No.
A wiecie, że tam na dole tylko jest ksio- lustro?
O, ty sprzedawczyko. <laughs>
Witaj!
Witaj!
Już czas! Już czas!
Uhu!
Ostatnia dzisiaj przygoda w tym dniu, czyli yy, jarmark!
Jarmark w Pradze! Uhu!
Co?
Muzyka z Harry'ego Pottera. Co macie, dziewczyny?
A mamy corn doga.
Próbuj.
To są chipsy.
No. Uwaga, a ja próbuję corn doga, czyli parówki w cieście. No. Parówka w cieście.
Ale dobra parówka?
Nadzia? Nadzia? Zakręcony ziemniak? Good? To ci dam. A teraz spróbujemy?
Kasztany suszone.
Nie suszone, tylko pieczone. To trzeba obrać?
Nie wiem w ogóle, jak to się je.
Tak. Przecież skórę.
Obrać trzeba.
No wiem.
Daj.
Możesz mi to weź tak. Obrać trzeba.
Okej, robimy test, tylko muszę najpierw sobie obrać go.
Ale słodkie.
A dobre?
Trochę jak ziemniak. Jak pyra, nie? <laughs>
Gorące. Ale strasznie słodkie.
Ja jak byłam mała, to już jadłam jakieś kasztana, ale nie pamiętam, jak smakował. Najpierw bez soli.
Dobry.
Ale słodkie. Dobra, teraz z solą.
Słodki, nie?
Nie, nie lubię batatów. A to smakuje podobnie jak batat.
Batata jeszcze nie jadłem, ale tak mi się wydaje, bo batat jest słodkim ziemniakiem.
A ja od tej cioci, co zawsze chodziłam.
I Nadzia znalazła co? Czu? Mamy je!
Mini.
Aha.
Ale mi się wydaje, że czekolada, czekolada by tutaj
A ty lubisz, Nadia, Cini Mini, nie?
Come
lepiej pasowała.
Włóż mi do kieszeni.
No to jest mama.
Jak, Nadzia, smakuje?
Dobra.
Ty lubisz Cini Mini, nie?
Tym razem też Frankosa.
Cholera, to też jest maleństwo.
Teścik!
Dawaj, Nacia, gryź.
Nie, bo ja muszę...
O kurde, ale wali.
Tak.
Nie.
Czosnkiem tak, że...
No,
Dajcie!
Nie wiem, ja mam dzisiaj coś nie, nie tak.
czosnkiem. Dawaj, no.
No.
Bardzo mocno daję czosnkiem.
Ale gorące.
To jest drugi test.
A, gorące!
Olej.
Mm, niedobra.
<laughs> Olej.
No.
Nadzia? Olej to! Chcesz spróbować?
Trzymaj, trzymaj, ja mam tu oderwane. No trzymaj.
Dobre?
Nadia ma gorącą czekoladę ze Starbucksa i jest prze, prze pyszna. Nadzia, dawaj próbuj. Nie jest gorąca. Aż tak mocno. Proszę, twoje.
Ale dobra.
A ja ci zatkam, co?